Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na wieczorne wydanie Informacji Dnia. Mija pierwszy dzień posługi wybranego wczoraj wieczorem Ojca Świętego Franciszka. Rano papież modlił się w Bazylice Matki Bożej Większej. Po południu następca Świętego Piotra przewodniczył mszy świętej w Kaplicy Sykstyńskiej. Była ona koncelebrowana przez wszystkich księży kardynałów uczestniczących w konklawe. Eucharystia sprawowana była po łacinie. W homilii papież Franciszek mówił, że kiedy wyznajemy Chrystusa bez krzyża, nie jesteśmy uczniami, jesteśmy światowi.
Rano Ojciec Święty Franciszek przybył do rzymskiej Bazyliki Matki Bożej Większej, by modlić się, tak jak zapowiedział zaraz po wyborze, przed obrazem Salus Populi Romani, Matki Bożej Patronki Rzymu. Ojciec Święty przez najbliższe tygodnie będzie mieszkał w domu Świętej Marty, w specjalnie przeznaczonym dla niego apartamencie numer 201. Będzie tam czekał na zakończenie remontu papieskich pokoi w Pałacu Apostolskim. Po południu Ojciec Święty Franciszek przewodniczył pierwszej publicznej mszy świętej sprawowanej w Kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie wraz ze wszystkimi księżmi kardynałami biorącymi udział w konklawe.
Quando non si edifica sulle pietre, cosa succede?
Musimy zawsze wędrować w obecności Pana, w świetle Pana, próbować żyć w tym, co Bóg obiecał Abrahamowi.
Succede quello che succede ai bambini sulla piaggia, nella confessione.
Franciszek wspomniał, że w naszym życiu ważne są trzy wspólne sprawy: budowanie, wędrowanie i wyznawanie Chrystusa ukrzyżowanego.
Camminare, edificare, confessare.
Kiedy wyznajemy Chrystusa bez krzyża, nie jesteśmy uczniami, jesteśmy światowi, jesteśmy wszystkim, biskupami, księżmi, kardynałami, ale nie jesteśmy uczniami Chrystusa.
Camminare. Casa di Giacobbe, venite.
Ojciec Święty mówił też, że nasze życie jest drogą, wędrówką.
Camminiamo nella luce del Signore.
Jeżeli się zatrzymamy, rzeczy nie idą w dobrym kierunku.
E questo è il primo che
Nowy następca Świętego Piotra wypowiedział też ostre słowa: ten, kto nie modli się do Boga, modli się do diabła.
Dio senza la
C'est bien sûr François d'Assise, patron, et c'est un très bon modèle de vie.
Jeszcze przed rozpoczęciem mszy świętej podczas konferencji prasowej ksiądz Tomasz Rossica poinformował o planach Ojca Świętego na jutrzejszy dzień.
Ça correspond très très bien à la vie. Tomorrow at 11 o'clock in the Sala Clementina, he will receive the cardinals.
Jutro o godzinie 11 papież przyjmie w sali klementyńskiej księży kardynałów.
Y les ha dicho en parte del alma las gracias, que Dios os perdone por lo que habéis hecho.
Rzecznik Watykanu ksiądz Federico Lombardi poinformował o pierwszych czynnościach nowego Ojca Świętego Franciszka.
Ieri sera il nuovo Papa ha telefonato al Papa Emerito a Castel Gandolfo.
Wczoraj wieczorem nowy papież telefonował do emerytowanego Ojca Świętego, który przebywa w Castel Gandolfo.
Rzecznik Watykanu zapowiedział też, że w najbliższych dniach Ojciec Święty uda się do Castel Gandolfo. Ksiądz Lombardi przekazał także, że wczoraj, wracając z Bazyliki Watykańskiej do domu Świętej Marty, Ojciec Święty zrezygnował z podstawionej limuzyny papieskiej i wsiadł do busa razem z innymi księżmi kardynałami. Odpowiadając na pytanie o perspektywy pielgrzymki Ojca Świętego do Polski, rzecznik Stolicy Apostolskiej ksiądz Federico Lombardi stwierdził, że nie sposób dziś w pierwszym dniu pontyfikatu ustalić kalendarza wszystkich podróży papieża. Jego zdaniem Polska z pewnością zasługuje na taką pielgrzymkę.
Certamente Diciamo la Polonia con la grande figura di Giovanni Paolo II, diciamo, gode di un'attenzione, ecco, della Chiesa universale e dei successori.
Na pewno Polska dzięki wielkiej postaci Jana Pawła II cieszy się oczywiście względami Kościoła Powszechnego oraz jego następców. Kościół Powszechny po raz pierwszy ma Ojca Świętego z Ameryki Łacińskiej. Znają go świetnie mieszkańcy Ameryki Łacińskiej, mniej Europejczycy, ale od pierwszych chwil światu daje się poznać jako skromny, pokorny i wychodzący do ludzi Ojciec Święty.
Buonasera.
Nowy Ojciec Święty od początku urzekł skromnością i sposobem, w jaki momentalnie nawiązał kontakt z pielgrzymami zgromadzonymi na placu Świętego Piotra i milionami widzów na całym świecie.
Voi sapete che il dovere del conclave
Zadaniem konklawe było wybranie biskupa dla Rzymu.
era di dare un vescovo a Roma.
Wydaje się, że moi bracia kardynałowie wybrali go prawie z końca świata.
Sembra che i miei fratelli cardinali sono andati a prenderlo quasi alla fine del mondo.
To papież z daleka, choć wielu nieznany, momentalnie stał się bliski całemu światu, także za sprawą imienia obranego na cześć świętego Franciszka z Asyżu.
Vi ringrazio per l'accoglienza, la comunità diocesana di Roma.
Wskazuje, i to było widać już w postawie, w zachowaniu nowego papieża, wskazuje na to, że będzie prezentował sobą styl franciszkański, dał temu wyraz. Okazał ogromną pokorę, skromność, zażenowanie, pewną dobrze pojętą i pozytywnie ocenioną bezradność, jeśli tak można w ogóle powiedzieć.
Mówi ksiądz profesor Wojciech Góralski z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Ojciec Święty franciszkański styl stosuje w codziennym życiu. Jorge Maria Bergoglio jako kardynał żył bardzo skromnie. Nie mieszkał w pałacu arcybiskupim, sam sobie gotował, a limuzynę zamienił na metro i autobusy miejskie. W publicznych środkach transportu można było go spotkać bardzo często, mówi ksiądz Stefan Moszoro-Dąbrowski, który urodził się i wychował w Argentynie.
Buenos Aires jest olbrzymim miastem. To 15 milionów mieszkańców. Tam jest taka przysłowiowa 60, autobus 60, który tam trasa jest prawie 4 godziny. I raz właśnie jadąc tym autobusem jest starszy ksiądz, zaczynają rozmawiać. Ten starszy ksiądz pyta jego, on był bardzo młody wtedy, pyta go, gdzie ty pracujesz, co robisz i tak dalej. Później odwrotnie, jak ksiądz gdzie pracuje? No, ja tu jestem <laughs> arcybiskupem tej diecezji. Otóż to jest nasz obecny papież.
Ojciec Święty Franciszek ma 76 lat. Urodził się w Buenos Aires w rodzinie włoskich imigrantów. W wieku 21 lat wstąpił do seminarium duchownego. Poza teologią kształcił się w naukach humanistycznych, literaturze, filozofii czy psychologii. Jest także inżynierem chemikiem. Święcenia kapłańskie przyjął w 1969 roku. 4 lata później objął urząd argentyńskiego prowincjała jezuitów, zgromadzenia, które ma szczególne zasługi w dynamicznej ewangelizacji Argentyny, podkreśla ojciec Jacek Siepsiak.
No oczywiście jako zakon bardzo się cieszymy i jesteśmy dumni z tego. Natomiast jest to dla nas nowa sytuacja, dla jezuitów, ponieważ zawsze to my byliśmy posłuszni papieżowi, to my byliśmy, że tak powiem, do specjalnych zadań i papieże nam powierzali różne specjalne misje.
I to jakoś charakteryzuje jezuitów, jest naszym charyzmatem. Natomiast teraz, skoro papież jest jezuitą, to trzeba to jakoś tak na nowo trochę nie tyle zdefiniować, co przemyśleć, przemodlić. Ale jak znamy tego jak raz papieża, to on będzie potrafił rządzić. To jest człowiek, który już to pokazał.
Wybór dokonany wczoraj przez konklawę pierwszy raz w historii wyszedł poza kontynent europejski.
Even though nationality and geography is important, I think most cardinals just want to choose the right man.
Nawet mówiąc, że narodowość czy geografia jest ważna, kardynałowie przede wszystkim chcą dokonać dobrego wyboru, człowieka Boga, dobrego pasterza, zarządcę, człowieka ze świadomością, czym jest Kościół powszechny, kogoś dobrego w komunikacji.
You want a man of God, you want a man of good pastoral governance, you want a man with a sense of the church universal, you want a good communicator, and he fills those bills.
On to wszystko ma.
Mówił po konklawe metropolita Nowego Jorku ksiądz kardynał Timothy Dolan. I pewnie w tym, że jest to papież z Ameryki Łacińskiej, można upatrywać nadziei na wiosnę Kościoła, mówi metropolita Santiago ksiądz arcybiskup Ricardo Ezzetti.
El hecho que América Latina tenga en Francisco I, el primer papa de la historia de este continente, que lleva ya más de 500 años de vida cristiana, habla también de la madurez de la Iglesia en América Latina.
Fakt, że Ameryka Łacińska ma Franciszka, pierwszego papieża z tego kontynentu, po ponad 500 latach chrześcijaństwa, świadczy o dojrzałości tutejszego Kościoła. Mówi to o zgodności naszej wspólnoty chrześcijańskiej, a także naszym oddaniu dla świata.
Habla de la consistencia de la Iglesia en América Latina. Y habla también del aporte que la Iglesia de América Latina puede prestarle al mundo.
Mówi się, że serce chrześcijaństwa bije teraz na półkuli południowej, zaznacza ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, metropolita gdański.
Wybór Ojca Świętego Franciszka z dalekiego, nawet z krańców świata, świadczy o tym, że Kościół jest powszechny i że ciężar Kościoła przeniesie się na kontynent południowoamerykański.
W Ameryce Południowej żyje prawie 40% wyznawców Chrystusa. W samej Argentynie 94% społeczeństwa stanowią chrześcijanie. Tej południowoamerykańskiej świeżości ewangelizacyjnej potrzebuje dziś cały Kościół powszechny, zauważa ksiądz profesor Wojciech Cichosz z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika.
Pan Bóg posyła konkretnych ludzi do konkretnych zadań. Wobec tego w roku wiary przede wszystkim Ojciec Święty, następca świętego Piotra, powinien być tym, który odrestauruje wiarę.
Idąc za nauką Kościoła, Ojciec Święty stanowczo przeciwstawia się związkom partnerskim oraz adopcji przez nie dzieci.
Deus, qui tuis Ecclesiam iugiter postis.
Jest orędownikiem praw rodziny i cywilizacji życia, dlatego za nie do przyjęcia uznaje promocję aborcji i eutanazji. Jest przeciwnikiem lewicowej i genderowej ideologii.
Wczoraj oczy całego świata skierowane były tylko na jedno miejsce, balkon Bazyliki Świętego Piotra i na nowego papieża Franciszka. Jeszcze na chwilę powróćmy do tej historycznej chwili i atmosfery, która panowała na placu Świętego Piotra.
Już drugiego dnia konklawe z komina nad Kaplicą Sykstyńską zobaczyliśmy długo wyczekiwany biały dym i usłyszeliśmy dzwony Bazyliki Świętego Piotra.
13 marca 2013 roku, 19:06, biały dym z Kaplicy Sykstyńskiej, czyli mamy nowego papieża, mamy nowego Piotra naszych czasów, najwyższego kapłana, zastępcę Chrystusa.
Wśród tysięcy mieszkańców Wiecznego Miasta, a także pielgrzymów, którzy przybyli na plac Świętego Piotra, zapanowała wielka radość, ale i wzruszenie. Stojący w strugach deszczu, zmoknięci ludzie machali parasolami, flagami, robili zdjęcia, inni telefonowali, by podzielić się dobrą nowiną z najbliższymi.
Szczęście słyszeć to w tym momencie i widzieć to pierwszy raz w swoim życiu.
Wiadomość o wyborze następcy Świętego Piotra natychmiast rozeszła się po całym mieście. Rzymianie wybiegali z domów, kawiarni, sklepów. Wszyscy chcieli dowiedzieć się, kim jest nowy papież.
Nie mam pojęcia, kto może być papieżem. Mam nadzieję, że to będzie ktoś z Ameryki Południowej.
Habemus Papam.
Po ponad godzinie na balkonie bazyliki ukazał się kardynał, który przez światowe media nie był wymieniany jako faworyt. Wybór kardynała Jorge Bergoglio, jezuity, przewodniczącego episkopatu z Argentyny i metropolity Buenos Aires, wywołał pewne zaskoczenie, tak jak to, że deszcz, który padał podczas całego konklawy, tak po prostu przestał.
Buonasera.
Ale już po chwili nieważne było, czy nowo wybrany papież jest z Europy, czy spoza. Ważne było, że jest i że od tej chwili będzie prowadził Kościół w duchu jezuickiej prostoty i wielkiej modlitwy.
Chiedo un favore. Prima che il Vescovo benedica il popolo,
A teraz chciałbym udzielić wam błogosławieństwa, ale najpierw proszę was o przysługę.
vi chiedo che voi, preghiera del popolo, chiedendo la benedizione per il suo Vescovo.
Zanim biskup pobłogosławi lud, proszę was, byście pomodlili się do Pana o błogosławieństwo dla mnie.
Facciamo
Modlitwa ludu proszącego o błogosławieństwo dla swego biskupa. Odmówimy w ciszy tę waszą modlitwę za mnie.
in silenzio questa preghiera di voi su di me.
Dla zgromadzonych na placu Świętego Piotra pielgrzymów była to wzruszająca chwila pełna nadziei dla całego świata.
Warto było czekać. Chcę powiedzieć, że Kościół nigdy nie zaginie.
Dla mieszkańców Argentyny wybór ich rodaka na biskupa Rzymu to podwójna radość.
Nie umiem tego wytłumaczyć, to jest coś potężnego.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi jako Argentyńczycy. Myślę, że on jest bardzo dobrze przygotowany. Potrzebujemy modlić się do Ducha Świętego Jezusa Chrystusa, żeby dał mu siłę w kierowaniu Kościołem.
Nowy Ojciec Święty, który przybywa, jak sam powiedział, z końca świata, przybywa do wszystkich ludzi na całym świecie jako pokorny misjonarz.
First of all, we welcome the new Pope and we pray for him so that he can lead the church the over 1.5.
Po pierwsze, witamy nowego papieża i modlimy się za niego, by mógł prowadzić Kościół składający się z 1,5 miliarda katolików we współczesnym świecie. On będzie bardzo wrażliwy na radości, cierpienia i problemy, z jakimi od wielu lat borykają się katolicy.
13 marca, Dzień Fatimski, imię Franciszek.
Et Filii et Spiritus Sancti, descenda super vos et maneat semper.
Takich wymownych znaków związanych z wyborem nowego następcy świętego Piotra jest wiele, ale jeden jest szczególny. Ojciec Święty Franciszek zawierzył Maryi, tej, której wstawiennictwa obecny świat tak bardzo potrzebuje.
Do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wpłynęły dwa wnioski o miejsce na multipleksie cyfrowym dla kanału o charakterze społeczno-religijnym. Oprócz Fundacji Lux Veritatis dokumenty koncesyjne złożyła spółka Wieczorna.pl z Zielonej Góry.
Konkurent telewizji Trwam to nowy byt na rynku medialnym. Do rejestru przedsiębiorców wieczorna.pl wpisana została niespełna rok temu. Jej szefem jest Adam Fularz, ekolog i wyznawca rastafarianizmu, członek ruchu Wolne Konopie. Jego radiotelewizja ma być wielowyznaniowa i nadawać programy przygotowane przez, jak określa to założyciel, Żydo, Taoisto, Hinduso, Telteko, buddystów. Tymczasem telewizja Trwam nadaje swój program już od blisko 10 lat. Jej obecności na multipleksie pierwszym domagają się miliony osób. Do dziś swój podpis przeciwko dyskryminacji katolickiej stacji złożyło 2 444 500 osób. Cały czas organizowane są marsze w obronie telewizji Trwam. Już w najbliższą niedzielę ulicami Końskich w województwie świętokrzyskim przejdzie marsz w obronie katolickiej telewizji. Manifestację rozpocznie uroczysta Eucharystia w kolegiacie Świętego Mikołaja o godzinie 15.
Rolnicy w całej Polsce protestowali dziś przeciwko polityce rządu Donalda Tuska. Sprzeciwiają się przede wszystkim masowemu wykupowi polskiej ziemi przez zagraniczne podmioty. Żądają zablokowania tego procederu i wsparcia zakupu gruntów przez rodzinne gospodarstwa rolne.
Teraz agencja prowadzi hazardowy obrót ziemią. Precz z Agencją Nieruchomości Rolnej!
Najliczniej protestowali dziś rolnicy w Zachodniopomorskiem. Na drogi wojewódzkie wyjechało ponad 100 ciągników. Protestujemy dziś pod hasłem, aby Polska była Polską, a ziemia polska dla polskich rolników, mówi Zbigniew Grajoszek, przewodniczący Komitetu Protestujących Rolników Pomorskich, którzy wyjechali dziś na ulicę Gdańska.
Nie chcemy, żeby z nami tak zostało zrobione jak z naszym przemysłem i Agencja Mienia, Agencja Nieruchomości Rolnej w ogóle nie zabezpiecza bytu polskich rolników przez 30 lat. To wiadomo, że nomenklatura się uwłaszczyła i pseudobiznesmeni, a rolnicy tylko okruchy spod stołu.
Rolnicy z województwa podkarpackiego protestowali w Przemyślu.
To jest obrona polskiej ziemi. Solidaryzujemy się z rolnikami ze Szczecina, ze Śląska. Następne postulaty to jest sprawa KRUS-u, żeby oraz wsparcie tych gospodarstw rodzinnych, małych gospodarstw rodzinnych.
Wskazuje Józef Sośnicki, przewodniczący Solidarności Rolników Indywidualnych Województwa Podkarpackiego. Jednak to nie koniec listy problemów, z jakimi muszą się borykać polscy gospodarze.
Obiecane było, że wyjdziemy na 2014 rok, to będziemy mieć zwiększone dopłaty. W tej chwili w tych większych powierzchniowych gospodarstwach są obcinane dopłaty.
Nie dba się o właściwe relacje między produkcją rolną, cenową, ani zwierzęcą. Na drugi rok będzie tanie zboże, bo zlikwidowana jest hodowla przez niskie ceny. I tak ciągle bez przerwy taka sytuacja się utrzymuje.
Rolnicze ciągniki pojawiły się też m.in. w Inowrocławiu, Płocku, Radomiu, Słupsku, Poznaniu, Kielcach, Miłosnej, w Kobierzycach, Łowiczu, Złoczowie oraz Zamościu. Rolnicy zapowiadają, że jeśli rząd nie zablokuje wyprzedaży polskiej ziemi oraz nie zajmie się dramatyczną sytuacją w rolnictwie, rozszerzą swój protest i pojawią się też w Warszawie. Na koniec spójrzmy na prognozę pogody. W nocy zachmurzenie duże i całkowite, większe przejaśnienia tylko na Pomorzu i zachodzie Polski, prawie w całym kraju okresowe opady śniegu, bez opadów tylko na krańcach zachodnich. Noc mroźna, termometry w zachodniopomorskiem wskazywać będą minus 13 stopni, minus 12 w Wielkopolsce, minus 10 na Podlasiu, minus 9 na Mazowszu, minus 7 w południowej połowie Polski. Wiatr umiarkowany miejscami porywisty z kierunków północnych, ciśnienie 992 hektopaskale. Jutro tylko w zachodniopomorskiem większe przejaśnienia. Na pozostałym obszarze Polski zachmurzenie duże i całkowite. Na wybrzeżu, Podlasiu, Lubelszczyźnie, Podkarpaciu i w Małopolsce okresowe opady śniegu. Najchłodniej jutro na Podlasiu minus 5 stopni, minus 4 na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu, minus 3 na Mazowszu, minus 2 w Małopolsce, minus 1 na Dolnym Śląsku i Pomorzu, 0 w Wielkopolsce, 1 stopień powyżej zera w zachodniopomorskiem. Wiatr umiarkowany miejscami porywisty północny, ciśnienie 992 hektopaskale. Dziękuję za uwagę, a już za chwilę Polski Punkt Widzenia. Gościem programu będzie ksiądz profesor Waldemar Chrostowski z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Serdecznie zapraszam i życzę dobrej nocy. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.